Cześć, zapraszam Cię na krótką medytację na dobry dzień. Taka, która pozytywnie Cię nastroi, przyprawi o uśmiech, o lekkość, żebyś mogła przyjąć wszystkie przyjemności i każdą radość, jaka ma Cię dzisiaj spotkać w tym dniu, bo nic nie dzieje się przez przypadek. Jeżeli sobie leżysz, to leż. Jeżeli wstałaś, to usiądź sobie wygodnie lub połóż się, tak jak lubisz. Zamknij oczy. Skieruj swoją uwagę na środek brzucha, na ten obszar między pępkiem a mostkiem. To jest Twoja przepona. Poczuj, jak się podnosi i jak opada. Za pomocą oddechu nadajesz jej ton, nadajesz rytm. Specjalnie nic nie zmieniaj w oddechu. Oddychaj naturalnie. Po prostu zauważ ten ruch. Leżysz sobie tak w bezruchu. Jest ci przyjemnie. Po prostu jesteś.
Zaproś proszę do siebie te słowa i poczuj, jak rozpływają się one w Twojej głowie. To będą same miłe rzeczy. Wszystko działa na moją korzyść. Wszystko, co dobre, dzisiaj mnie odnajdzie. Wszystko dzisiaj płynie lekko i ufam, że tak ma być. Te słowa, jak ciepła woda, obmyły Twoją głowę, plecy, klatkę piersiową, brzuch, lędźwia, pośladki, biodra, uda, tył ud, nogi z przodu, łydki i stopy. Spłynęły w dół z Twojej głowy ciepłym strumieniem w stronę Twoich stóp. Wypełniły Ciebie całą, obmyły Ciebie całą. Jest Ci przyjemnie, dobrze, miło.
Taka spokojna, ufna, akceptująca, lekka i uśmiechnięta. Jesteś teraz. Czujesz to teraz. Nie, nie zatrzymaj uśmiechu. Nie zatrzymuj uśmiechu. Niech pojawi się na twojej twarzy. W ciągu dnia możesz powtórzyć sobie ulubione zdanie, które najbardziej ci się spodobało, aby przywołać to przyjemne uczucie, które czujesz teraz. Uczucie lekkości, ufności, radości. Oto twój kolejny dzień, który dane ci jest przeżyć. Kolejny twój, twój kolejny cud. Weź ostatni głęboki wdech nosem. Wypełnij brzuszek i wypuść powietrze nosem. Możesz otworzyć oczy, poruszać lekko swoim ciałem, zobaczyć, gdzie jesteś. Ja też zobaczę, gdzie jestem. Przez chwilę nie było mnie tutaj, byłam z tobą. Tutaj budzi się nowy dzień, tak jak u ciebie. I ty już też na pewno się obudziłaś. I dziękuję ci pięknie, że byłaś przez chwilę ze mną. Życzę ci wspaniałego dnia, wszystkiego dobrego. Bądź dla siebie dobra i bierz wszystko, co dobre z tego dnia. Wszystko, co dobre, zawsze cię odnajdzie. Dziękuję pięknie i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!